To, co widzicie tutaj przede mną, to jest moje główne poletko arbuzowe. Tutaj znajduje się najwięcej arbuzów, które posadziłam w tym roku, a było ich trzydzieści trzy sztuki. Wybrałam oczywiście mniejszego, żeby się zbytnio nie przeciążyć w czasie mojej pogadanki tutaj do Was. Czego możecie spodziewać się po tym filmiku? Przede wszystkim króciutkiego podsumowania, bo przypomnę, że w tym roku stosowałam dwie metody uprawy arbuza. Jedna tradycyjna, czyli posadzenie arbuza i zostawienie go w spokoju, niech się rozrasta w taki sposób jak chce. Natomiast druga metoda to przycinanie pędów. Oczywiście przycinanie pędów w odpowiedni sposób. Dla zainteresowanych karta na górze dla Was do tego filmiku, w jaki sposób te pędy przycinałam, więc pokażę Wam pokrótce efekty tej uprawy, efekty uprawy bez przycinania i efekty uprawy z przycinaniem tych pędów. Jaki wpływ te właśnie zabiegi miały na plonowanie, na ilość tych arbuzów. Oczywiście w czasie tego filmu odpowiemy sobie też na jedno dla mnie bardzo ważne pytanie: co z przyszłym rokiem? Czy warto te arbuzy w przyszłym roku przycinać, czy nie? Doznania smakowe oczywiście zostawimy sobie na deserek. Na koniec rozkroimy, otworzymy. Wspomnę też o kilku rzeczach, które dobrze wziąć pod uwagę, żeby wiedzieć, przynajmniej mieć jakieś ukierunkowanie, czy arbuz już można zerwać. No i oczywiście, co można zrobić ze skórką arbuza, poza tym, że można ją przekazać na kompostownik. Z sześciu krzaczków arbuzów, które przycinałam właśnie, zaraz zobaczymy, ile mamy arbuziaczków. Oczywiście nie będę ich wszystkich zrywać, ponieważ nie wszystkie jeszcze są dojrzałe. Dlatego przejdziemy sobie kamerą tutaj po tym poletku i przeliczymy. Przyniosłam tutaj właśnie arbuzy, które były przycinane. To są arbuzy, które już mogłam zerwać. One już osiągnęły swoją pełnię dojrzałości. W tym momencie już nie rosną ani nie dojrzewają, a wiem to po tym, że tutaj jest uschnięty ten ogonek.
Zostawiłam jeden, dwa, trzy arbuzy, które nie są jeszcze dojrzałe. Widać też po tym ogonku, jest zielony, soczysty. W sumie z sześciu krzaczków dostałam dwanaście arbuzów, dziewięć już w pełni dojrzałych, natomiast trzy jeszcze sobie troszeczkę poleżakują. Przechodzimy teraz do arbuzów, które robiły sobie co chciały. Pod kątem rozrastania się liczymy, ile mamy w sumie wszystkich sztuk. I lecę. No dobra, to chodź mi pomożesz. Mam pomocnika. To drugi położę tutaj, przyjdziesz po niego za chwilę, ok? Nie obyło się bez uszkodzeń. Mamy pękniętego, ten już nie będzie się nadawał do spożycia. A gdzie jest mój pomocnik? Co on robi? Co, zajada? <laughs> Rodzynka brazylijskiego. Dojrzałe? I to nie są wszystkie zbiory. Przeliczone, tu jest czterdzieści sztuk. Oczywiście są większe, są mniejsze. Trafiły się dwa pęknięte. To już pójdą na kompost. W sumie jest czterdzieści sztuk, tutaj już dojrzałych. Natomiast jeszcze leżących tam dalej, dojrzewających jest siedemnaście. Więc czterdzieści plus siedemnaście mamy pięćdziesiąt siedem sztuk zebranych z ilu krzaczków? No i teraz możemy sprawdzić średnią z jednego krzaczka. pięćdziesiąt siedem wszystkich, czyli pięćdziesiąt siedem arbuzów podzielić na dwadzieścia siedem krzaczków.
dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem to jest pięćdziesiąt cztery, czyli wychodzi trzy zostaje średnio dwa arbuzy na krzaczek. Czas na wnioski. Czy warto zatem było przycinać arbuzy? Oczywiście, gdybym tego nie zrobiła, do dzisiaj nie wiedziałabym tego i ciągle bym się zastanawiała, czy przycinać, czy nie w kolejnym roku. W tej chwili już wiem, że arbuzy przycinane jak bez przycinania wydały tak naprawdę identyczny plon, a w sumie te bez przycinania nawet troszeczkę większy, bo tam nam zostało właśnie jeszcze trzy. Podliczyłam sobie w sumie, <clears throat> że z trzydziestu trzech krzaczków uzyskałam sześćdziesiąt dziewięć arbuzów w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Czy jestem zadowolona? Oczywiście, że mogłoby być lepiej. E, chciałoby się uzyskać trzy, cztery duże, pokaźne arbuziaczki z każdego krzaczka, ale wiemy, że nie na wszystko mamy wpływ. Kto wie, może w przyszłym roku pójdzie trochę lepiej. Mamy nowe doświadczenia, kolejne przybywają, więc jeżeli macie w planach uprawę arbuzów w przyszłym roku, do czego bardzo gorąco zachęcam, bo ta uprawa, widzę po sobie, z roku na rok idzie coraz lepiej, z lepszymi efektami, więc kto jest chętny, to zapraszam do subskrypcji i do spotkania w przyszłym roku na wysiewach, bo oczywiście będę wszystko nagrywać, pokazywać, jak ja to robię. Jedyną rzecz, którą polecam, jeżeli chodzi o taką pielęgnację tych arbuzów, to przycinanie pędów. Bo jeżeli wiemy, że już do końca sezonu zostało na przykład miesiąc, to już są miesiąc, trzy tygodnie, dwa tygodnie. To nie ma sensu, żeby już te arbuzy zawiązywały w dalszym ciągu te owoce, bo one i tak nie urosną, i tak nie dojrzeją, więc przyspieszając dojrzewanie tych, które są, można przyciąć właśnie te końcówki już z końcem sezonu. Melony oczywiście w tym roku też uprawiałam, też nagram taki podsumowujący filmik. Też uprawiałam dwiema metodami i też zobaczymy efekty.
Idę po nóż i deskę, czekajcie. Biegnę do was, biegnę. A może wybierzemy takiego średniego, co? Nie za dużego, nie za małego. Co ty na to? Ten mi się podoba. Bierzemy go pod nóż?
Ten?
Tak.
Może.
No to dawaj. I co wypadałoby go trochę przepłukać. Ach, jaki ładny kolor tutaj. To też jest jeden z sygnałów, że arbuzik sobie ładnie leżakował i dojrzewał. No to co? Kroimy. Uwaga. No nie jest za ciekawy, bo tutaj ma w środku taką watę. Tak jak to bywa u arbuzów czasami. Więc słuchajcie, te brzegi twardsze my sobie wykorzystamy do zjedzenia. Natomiast cały ten środek razem z tą zieloną skórką za chwileczkę zobaczycie, co można z tego zrobić. Bo kupując w sklepie też nieraz z taką sytuacją można się spotkać. Nie ma sensu według mnie wyrzucać wtedy takich arbuzów, chociaż można oczywiście. Warto je przerobić w inny sposób. Za chwileczkę, ale teraz jakiś paproszek mi tutaj wpadł, ale teraz posmakujemy, bo zależy mi na tym, żeby sprawdzić, czy one są naprawdę dojrzałe. Czyli to, że mają ten brązowy ogonek, to powinno świadczyć właśnie o tej dojrzałości. Te ciemne plamki też są jakąś wskazówką, ale ostatecznie wiadomo, próbujemy. Mm. Megaśny. Słociuśny. Naprawdę. Bardzo słodki.
Mhm. Nawet słodszy niż ten, co kupiłam w sklepie. Więc poziom naturalnego cukru jak najbardziej w odpowiednim, w odpowiedniej skali. Pestki oczywiście widać, że są brązowe, dojrzałe. Zabieramy połóweczki do domu i zapraszam Was już na ostatnią część w tym filmie. Mała poprawka. Dlatego kocham kosmosy. Mogą zdobić nie tylko ogród, wejście do domu, ale przecież i nas. Czemu nie? Podstawa. Będziemy wyciskać z tej skórki sok. I teraz wiadomo, że nie każdy musi mieć w domu wyciskarkę, tak jak ja, a nawet nie każdy musi mieć na przykład blender kielichowy. Można to zrobić na przykład zwykłą żyrafą, czyli takim blenderem ręcznym. To, co chcemy zmiksować, przerobić na sok, kroimy sobie do jakiegoś naczynia i robimy z tego po prostu papkę tym blenderem. Ja, ponieważ mam wybór, więc ja sobie dzisiaj nie będę właśnie korzystać z wyciskarki, tylko wykorzystam taki blender kielichowy. Już mam opracowaną metodę, zawsze robię tak naprawdę w ten sam sposób. Będę miksować całego, bo tak jak wspomniałam, mogłabym zostawić tutaj te twarde części do jedzenia, ale już nie będę się bawić w takie oddzielanie. Więc ja robię w ten sposób, że odkrajam tylko tą zewnętrzną, ciemną skórkę na kompost, a cała reszta idzie do kielicha blendera. Będę robić to dla całej rodziny, ale w tej chwili tak dla Was zrobię tylko tyle.
No i miksujemy. Gotowe. Teraz potrzebujemy czegoś, przez co moglibyśmy to sobie przecedzić. Można tak jak ja, taką siatkową torebkę zakupioną. Przelewamy. Troszeczkę sobie brudzimy rączki, ale nie szkodzi. Przez skórę też wchłaniamy substancje odżywcze. Ok. I teraz mamy gotowy soczek. Możemy sobie go przelać teraz do szklaneczki, albo i nie. Pyszniutki. Ale na takie jeszcze upały, które w tej chwili są w ciągu dnia, to orzeźwienie niesamowite. Ja w sumie całe lato piję takie soki. A druga opcja, jaką Wam polecam, to cappuccino, arbuzowe cappuccino. Dobrze słyszycie. Z czym? Z młodym jęczmieniem. Sproszkowany sok z młodego jęczmienia. Dla mnie smakuje jak cappuccino. Jeżeli arbuz jest słodki i dodamy, no tak mniej więcej na szklankę jedną łyżeczkę, to nie będzie za dużo goryczki. Teraz wystarczy to ponownie. Ja lubię właśnie to zrobić w blenderze, zmiksować, dlatego że powstaje wtedy taka pianka. Mm. Cappuccino gotowe.
Zamiast kawy, zamiast cappuccino mamy naturalne cappuccino. Ja już wiem, w jaki sposób mam uprawiać arbuzy w przyszłym roku. W sposób najprostszy. No i wiem, jak zrobić arbuzowe cappuccino. Tę pianę właśnie lubię najbardziej. Hmm. Któregoś dnia, pamiętam, trzy czwarte dnia właśnie spędziłam na piciu tego arbuzowego cappuccino. Zero innych posiłków. Dopiero kolacja była stała. No i mamy sposób na niedojrzałe, przejrzałe, takie w środku watowate arbuzy.